Halo, halo, słyszycie mnie? Halo, cześć wszystkim.
No hej. Co się stało?
Kochani, nie uwierzycie. Zostaliśmy nominowani w konkursie magazynu Party.
Mhm.
Serio? Wow!
Naprawdę.
Jest, jest, jest! Udało się!
Ale to tylko połowa sukcesu.
Teraz liczy się każdy głos.
To prawda. Trzeba teraz e, przekonać naszych kochanych widzów, żeby na nas zagłosowali.
I trzymali mocno kciuki.
No tylko nie wiem, czy najpierw powinni trzymać kciuki, czy głosować. A najlepiej niech robią to jednocześnie.
Do sprawdzenia, a na razie
Głosujcie na nas!
Głosujcie na nas.